Co może być lepsze od pobicia własnego rekordu w grze? Chyba tylko pobicie rekordu ustanowionego przez znajomego. Na PlayStation pięć możesz odblokowywać wyzwania do pokonania w obsługiwanych grach. Wyzwania znajdziesz w grze, w centrum sterowania i na ekranie centrum danej gry. Gdy ktoś z Twoich znajomych ukończy wyzwanie, powiadomimy Cię. Możesz wtedy spróbować pobić jego rekord. Jeśli będziesz pierwszą osobą w kręgu znajomych, która pokona wyzwanie, możesz od razu zająć miejsce na szczycie podium. Za niektóre wyzwania przyznawane są nawet nagrody w grze. Pnąc się w górę rankingu, możesz sprawdzać, jak radzą sobie twoi znajomi i inni gracze na całym świecie. Gdy ukończysz jakieś wyzwanie, możesz zaprosić znajomych do pobicia swojego rekordu. Dostaną oni wówczas powiadomienie, że rzucasz im wyzwanie. Rozegranie wyzwania jest proste. Nie trzeba niczego szukać w menu gry. Wystarczy nacisnąć przycisk i już można podjąć próbę. Jeśli znajomemu uda się pobić twój rekord, powiadomimy cię i będziesz mieć szansę odzyskać prowadzenie. Na konsoli P S pięć możesz rywalizować ze znajomymi na wiele nowych sposobów. Tylko czy podejmiesz wyzwanie?
PlayStation.